Yerba Mate recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował tekst kultury, który powstał. Jest to oczywiście książka. Książka, o której było w naszej branży, można powiedzieć, yerba mate głośno, która została wydana i wysłana do czytelników niedawno. Jest to oczywiście Yerba Mate w tydzień Rafała Przybyloka. Jeśli obserwujecie mojego Facebooka, no to na pewno spodziewaliście się tej recenzji. Kim jest Rafał Przybylok? Nie muszę z pewnością Wam przedstawiać, jednak żeby mieć jakby ten już formalny wstęp, to powiem. Rafał Przybylok jest prowadzącym kanał czajnikowy kropka p l, prowadzi również herbaciarnię, prowadzi również sklep internetowy, w którym możecie kupić zarówno yerba mate, jak i akcesoria. No i e, ostatnio postanowił on napisać yerba mate w tydzień. Jest on oczywiście specjalistą od yerby, herbaty. Na jego kanale również możecie obejrzeć filmy o kawie, których Rafał osobiście nie prowadzi, ale one znajdują się na jego kanale. Ja sam z wiedzy Rafała bardzo często korzystam. Przygotowując się do odcinków dotyczących na przykład poszczególnych marek yerb, staram się je obejrzeć, staram się poznać jego zdanie, zarówno jeśli chodzi o takie wrażenia sensoryczne. Wiem, że Rafał na przykład podczas jednego z live'ów mówił o tym, że on stara się unikać tych wrażeń sensorycznych, mówienia, że jakaś yerba bardziej mu smakuje lub mniej, doradzania komu taka yerba może bardziej smakować, dla kogo może być bardziej dla przeznaczona, dla kogo, dla kogo bardziej nie. Natomiast stara się on i zawsze robi to bardzo merytorycznie, przedstawiać takie fakty po prostu dotyczące yerby. Nie opinie, natomiast fakty. I z tej wiedzy bardzo chętnie korzystam. Otrzymałem od Rafała książkę Yerba Mate w tydzień. Byłem bardzo ciekawy tej książki, czy ona będzie taka bardziej lifestyle'owa, czy też będzie może zawierała konkretne informacje. I muszę wam powiedzieć, że pomimo osoby, która wie dużo o ostrykrzewie paragwajskim, ja się z tej książki dowiedziałem bardzo dużo nowych rzeczy i jeśli miałbym odpowiedzieć jednym słowem, czy warto posiadać tą książkę, czy warto ją kupić, odpowiedziałbym tak. Yerba mate w tydzień nie odpowiada na takie pytanie jak na przykład jaka yerba dla początkujących, ponieważ tak jak wspomniałem wcześniej, Rafał nie skupia się na doradzaniu jaka yerba dla kogo, ale daje wam w tej książce praktyczne informacje do tego, jak rozpocząć przygodę z yerbą. Pozwolicie, że wspomogę się swoimi notatkami, które wykonywałem w trakcie czytania tej książki. Samej książki nie będę dla was kartkował, ponieważ e, chciałbym, żebyście ją sami przeczytali, chciałbym, żebyście ją kupili, ponieważ, e, kupuj, ponieważ e, pijąc yerbę warto mieć naprawdę tą książkę, To jest taka podstawowa, podstawowe kompendium wiedzy. I Rafał zaczyna od tego, czym jest, a czym nie jest yerba, od tego, gdzie ona rośnie, w jaki sposób jest, jest przetwarzana. I na przykład tutaj dla mnie nowością było to, że żółte listki, które mogą znaleźć się w yerbie, e, mogą wynikać z zbyt długiego e, procesu sepacado. I to, czym jest ten proces, znajdziecie w książce, nie będę wam zdradzał. To bardzo fajnie uzupełnia moje informacje, ponieważ wiedziałem, skąd się biorą takie czerwone, brunatne listki. To oznacza, że yerba w procesie produkcji zdążyła zwiędnąć i yy, utlenić się i przybrały liście taką barwę. Natomiast zastanawiałem się zawsze, skąd są żółte listki i teraz już wiem, że to jest zbyt długi proces sepacado. Kolejną taką ciekawostką, którą się dowiedziałem z tej książki, jest na przykład to, z ile kiełkujących yy, nasionek zostanie wyprodukowanych z ośmiu kilogramów owoców. Ile tych nasionek zostanie wyprodukowanych, też was odsyłam do tej książki. Bardzo mi się również podobało to, że yerba i jej historia w Polsce została również osadzona nie tylko i wyłącznie informacją, że rodzina Szychowskich założyła na przykład plantację czy też produkcję amandy, ale bardzo fajnie zostało właśnie pokazane to, dlaczego Polacy mieli wpływ właśnie na produkcję yerba mate, a także zostało wspomniane próby sprowadzania yerba mate jeszcze za czasów zaborów. Jeśli chcecie poznać tą historię, odsyłam ponownie do książki. Później, po przedstawianiu yerby i omówieniu także tych wątków, nazwijmy to polskich, znajduje się wywiad z dwoma producentami. No tutaj zgadzam się, że tych, z inną recenzją tej książki, że tych producentów ja troszeczkę, mówiąc szczerze, spodziewałem się więcej po zapowiedziach tej książki. Myślałem, że tutaj będą przedstawione historie poszczególnych marek, ale to też trzeba docenić, że ich zbyt dużo nie ma, ponieważ byłoby to odtwórcze. Byłoby to tak naprawdę prawdopodobnie kopiowanie jakichś opisów ze stron internetowych, więc tutaj Rafał nam tego oszczędził. Uważam, że to bardzo dobrze, że oszczędził, ponieważ przy obecnej technologii przetłumaczenie sobie strony paragwajskiej, na przykład doczytanie o Pajarito, jeśli kogoś interesuje ich historia, jest bardzo proste. Ja oczywiście to dla was zrobię, natomiast taka jest też specyfika mojego kanału. Dobrze, że to się po prostu nie znalazło w książce, ponieważ wtedy można by wysnuć zarzut, że to jest takie pójście na łatwiznę. Natomiast wywiad z przedstawicielem Krausa i przedstawicielem Aquantadory. Jest bardzo fajny, wymagał on pracy, warto go przeczytać. Po przedstawieniu tej yerby Rafał przechodzi do mm, podziału yerb. Dzieli je na początku ze względu na kraje, czyli Argentyna, Paragwaj, Brazylia, Urugwaj i wyszczególnia też, co mnie zdziwiło, ale to w sumie jest oczywiste, wyszczególnia też rodzaj yerby europejskiej, czyli mate green. Opisuje on, czym one się charakteryzują, jaki jest typowy sposób ich przetwarzania, zmielenia, pylistość. Następnie później przechodzi do podziału yerb ze względu na przykład na ilość patyczków, czyli tutaj mamy tą elaboradę, despaladę. E, mamy również yerbę sin pulvo. Tego no akurat nie wiedziałem, że jest taka yerba, znaczy piłem tą yerbę, nie zdając sobie nawet sprawy, że ona się nazywa sin pulvo i to jest yerba mate bez pyłu. Tego rzeczywiście nie znałem. I po omówieniu właśnie tych rodzajów yerb Rafał przechodzi do czegoś, co jest dla mnie jeszcze magią, e, ponieważ przechodzi do mm, omówienia narzędzi służących do yerba mate i zaczyna oczywiście od bombilli, która jest według niego podstawowym i tak naprawdę jedynym narzędziem, które trzeba mieć do picia yerby. Następnie przechodzi on przez bombillę do naczynek, które zaznacza właśnie, to jest fajne, że zaznacza, że tak naprawdę nie potrzebujemy naczynek, ale jeśli już ktoś chce, no to Rafał zaznacza tutaj informację. O, kotek, nie zwal mi aparatu. Chodź tutaj. Rafał zaznacza informacje dotyczące, no widzicie, a może nie widzicie. Rafał zaznacza informacje dotyczące tego, czym się poszczególne naczynia charakteryzują, z jakiego drzewa są one fajne. Jest omówione między innymi Palo Santo, jest omówione Algarrobo, jest też omówione, są omówione naczynia syntetyczne, takie jak na przykład właśnie z kamionki po prostu zwykłej, czyli ten polski ul, tak to nazwijmy, ale także i silikonowe. Później przechodzi do tykw i tutaj właśnie się ta magia zaczyna, ponieważ tak jak wiecie i często wam odpisuję, ja jeszcze tykwy nigdy nie posiadałem, natomiast po opisie Rafała z pewnością taką tykwę sobie zakupię, z tego względu, że curado, które no opisuje, czy curado cukrem, curado urugwajski, curado z whisky, sprawiają, że taką tykwę aż chce się kupić. No i też później po tych narzędzi, znamy już historię yerby, znamy już narzędzia, jak należy, z których można ją pić, wiemy, jakie są rodzaje yerby, wiemy, jak właśnie dbać o te narzędzia, no i później przychodzi wyjaśnienie, czym właściwie jest ta yerba, jakie ona ma właściwości. I tutaj olbrzymi plus dla Rafała, że on rozprawia się z mateiną, ponieważ nie ma czegoś takiego jak mateina, wielokrotnie też to powtarzałem, mateina to jest nic innego jak marketingowa, nazwijmy to, nazwa dla kofeiny. Kofeina jest taka sama w kawie, w herbacie czy też w yerba mate. To jest po prostu zwykła, najzwyklejsza kofeina. A że yerba zawiera po prostu mniejsze ilości kofeiny, a dodatkowo jeszcze parę różnych alkaloidów pobudzających, no to to jest zupełnie inna sprawa. I tutaj mm, też zabrakło mi właśnie opisania tych pozostałych alkaloidów pobudzających w yerbie. Jest opisany między innymi kwas chlorogenowy i wpływ yerba mate na odchudzanie. Natomiast mi po prostu zabrakło tych dodatkowych informacji. No i też znajduje się tutaj oczywiście wyjaśnienie o substancjach kancerogennych w yerbie, co ostatnio się zdarza, znaczy zdarza. Wątek ten po prostu ostatnio powraca, nawet u mnie na grupie, jeśli jesteście w niej, pojawił się link do nagrania, w którym jest wyjaśnione, że no, picie yerby może niekoniecznie jest zdrowe ze względu na zawartość e, tych węglowodorów aromatycznych. Natomiast Rafał bardzo fajnie się z tym rozprawia, ponieważ między innymi wspomina, że ilości tych substancji kan- kancerogennych w yerbie są na tyle niskie, że nawet kawa, która jest palona, po prostu prażona, zawiera po prostu ich więcej i pozostałe produkty, które spożywamy na co dzień, też je zawierają. Poza tym ja też to tłumaczyłem na grupie. Żyjemy w czasach, w których antybiotyki niszczą nam florę bakteryjną, w wodzie znajdują się słodziki, w z żywności znajdują się różnego rodzaju świństwa chemiczne, chociażby, no nie wiem, mąkę produkuje się z użyciem zboża, który, czy rzepak, który jest roundupowany, więc tutaj naprawdę te ilości tych kancerogennych substancji z yerba mate no, nie powinny stanowić dla nas problemu. Zimą mamy smog i tak dalej, no wiecie dokładnie, do czego zmierzam. Jednak wracając do książki Rafała, e, tak jak wspomniałem na początku, ja ją bardzo serdecznie polecam. E, zastanawiałem się, czy osoba taka jak ja, która siedzi bardzo dużo w yerba mate, nie tylko ją pije, ale stara się ją recenzować i prowadzi jeden z polskich kanałów, ponieważ tych kanałów zaczyna się troszeczkę więcej pojawiać o yerbie. Między innymi pan Marcin ją recenzuje, też powstał kanał Trzech Yerbaczy, z tego co widziałem, też na Yerbani swego czasu nagrywali, teraz z tego co wiem nie nagrywają. E, Więc tych kanałów na YouTubie troszeczkę powstało. Książka Rafała jest bardzo fajnym wkładem w kulturę yerba mate w Polsce. E, Tutaj należy się czapka z głów właśnie przed Rafałem. E, Książka oczywiście nie wyczerpuje całkowicie tematu yerba mate, e, więc jeśli ktoś będzie chciał w przyszłości napisać taką książkę, ma jeszcze dużą przestrzeń. Warto wspomnieć właśnie byłoby w niej między innymi o pozostałych markach, poświęcić czas na dotarcie do przedstawicieli tych marek. Warto byłoby może stworzyć takie koło smaków yerby, tak jak ma to miejsce w książce Iki Gaboń o kawie, gdzie jest przedstawione to koło smaków kawy.
Więc rzeczywiście tutaj jest jeszcze przestrzeń na to. Może uda nam się nagrać coś z Rafałem, ponieważ też jestem z nim w kontakcie. No ale tak podsumowując, Rafał, bardzo dobra książka, napisana przez ciebie, bardzo fajny wkład w kulturę yerba mate w Polsce. Uważam, że tą książkę warto mieć, ponieważ nawet osoby interesujące się yerbą znajdą w niej coś, czego mogły nie wiedzieć. Poza tym praktyczna jest, znajduje się na końcu bardzo dużo fajnych przepisów, które nie są przekombinowane. Bardzo praktyczna ze względu też na sposoby dbania o tą tykwę i tak jak wspomniałem, curado urugwajskie, curado z cukrem, curado z whisky, naprawdę super. Dlatego uważam, że tą książkę warto mieć, ponieważ ona nie tylko będzie fajnie się prezentowała na półce, ale sięgniecie po nią wtedy, kiedy będziecie też potrzebowali konkretnych informacji, kiedy na przykład wam spleśnieje tykwa, ponieważ też jest opisany sposób ratowania takiej tykwy. Z mojej strony to tyle. Link do książki znajdziecie w opisie tego filmiku. Dzięki za uwagę. Cześć!
To chciałbym Cię zachęcić po prostu do subskrypcji, pozostawienia łapki w górę i polajkowania fanpage'a na Facebooku. Te informacje dają mi po prostu informację zwrotną, że mm, mój kanał Ci się podoba i to, co robię, jest dla Ciebie wartościowe. Jeśli masz jakiekolwiek pytania związane z yerbą, zadaj je pod tym filmikiem lub napisz do mnie na fanpage'u na Facebooku. Cześć!